Witam Was bardzo serdecznie w majowym omówieniu mangowych nowości, w których to mamy do czynienia tylko z jednym tytułem, co zdarza się niezwykle rzadko. Jednakże czy to źle? W moim mniemaniu nie do końca, ponieważ tym tytułem jest Kaguya-sama, na którą zapewne wielu z Was czekało, a ja osobiście obstawiałem, że pojawi się w tym czasie na naszym rynku. Co jeszcze bardziej spotęgowało moje szczęście, ponieważ trafiłem z tym idealnie. Przewodniczący samorządu Miyuki Shirogane i wiceprzewodnicząca Kaguya Shinomiya to prawdziwi idole w szkole dla elit. Wybitni w każdej dziedzinie, opanowani i piękni, jednak dzielą wstydliwy sekret. Są w sobie zakochani. Nie mogą jednak przyznać się do swoich uczuć, bo w ich rozumieniu wyznanie miłości jest dla zwykłych ludzi. Bycie w związku to nieustanna walka, którą przegrywa ten, kto pierwszy się odsłoni. W tym starciu Kaguya i Miyuki nie będą przebierać w środkach, aby osiągnąć swój cel i zmusić przeciwnika do wyznania swoich uczuć. Z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia. Cześć!